Ale strzał! Znowu daleko, teraz dobrze! Gol!
Robin van Persie, jest Rooney! Gol! Słowacki! Cudowna główka, próbował jeszcze ratować sytuację.
Gol! I Barcelona traci gola! To jest po prostu kosmos!
Niesamowita bomba. Rykoszet, Totti! To jest niesamowite!
Beautiful pass. Gortat a few steps before that.
Poczuj moc sportu w marcu w Canal Plus.
Salon sieci Play zaprasza. Zgierz, ulica 1 Maja 30/40.
Play.
Wydarzenia Klaudia Muszyńska, zapraszam na ostatni w tym tygodniu serwis informacyjny. A dziś powiemy m.in. o bilecie aglomeracyjnym, z którego mogą już także skorzystać mieszkańcy Strykowa czy Głowna.
Mając taki na przykład kodowany na elektronicznej karcie Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej albo na migawce, kto co wybierze.
A także o wątpliwej wartości skarbach w oczyszczalni ścieków, czyli co zgierzanie wyrzucają do kanalizacji.
To nie jest dobre, jak kobiety podpaski wrzucają do toalet, bo to się zapycha i później niestety oczywiście mężczyźni muszą to naprawiać.
Wysokie ceny paliw i korki uliczne to problemy, z którymi zmagają się zarówno ogromne metropolie, jak i mniejsze miasta. Dlatego też wciąż poszukiwane są alternatywne sposoby przemieszczania się np. do pracy czy szkoły. Takim środkiem transportu, który w naszej aglomeracji zyskuje coraz bardziej na znaczeniu, jest kolej. Mieszkańcy Zgierza od kilku miesięcy mogą korzystać ze wspólnego biletu aglomeracyjnego, który uprawnia do korzystania nie tylko z pociągów, ale też komunikacji miejskiej. Teraz ofertą tą zostali także objęci mieszkańcy Strykowa i innych miejscowości położonych na linii do Łowicza. Emila Okupska.
Miasto Stryków znalazło się w rankingu polskich miast przyszłości, bo to właśnie między innymi w tutejszych zakładach zatrudnienie znajduje duży procent osób z okolicznych miast, również z Łodzi czy Zgierza. W związku z tym, że na terenie gminy pracuje tak duża liczba osób spoza Strykowa, niezbędne jest, aby kolej stanowiła udogodnienie dla dojeżdżających do pracy, ale nie tylko. Dlatego też Łódzka Kolej Aglomeracyjna, chcąc polepszyć komfort podróży, a zarazem zachęcić do korzystania z tego rozwiązania, wprowadziła wspólny bilet aglomeracyjny, z którego będą mogli skorzystać m.in. przemieszczający się na trasie Łódź-Kaliska-Łowicz.
Mając taki na przykład kodowany na elektronicznej karcie Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej albo na migawce, kto co wybierze, ma taki zakodowany wspólny bilet i może dojeżdżać wtedy komunikacją miejską Strykowa, tą lokalną, publiczną, do przystanku kolejowego, następnie przemieścić się koleją do tak zwanej strefy A, czyli tej strefy obejmującej Łódź, obejmującej Pabianice i Zgierz i tam się poruszać wszystkim, czym chce.
Taryfa WBA obejmuje 5 stref, 0 w Łodzi, a także A, B, C i D oraz do kolejnych miast województwa łódzkiego. Co najważniejsze, dzięki temu biletowi pasażer może przesiadać się dowolnie, jedynym ograniczeniem jest to, że bilet ten ważny jest przez 30 dni.
Taki wspólny bilet, jeżeli ktoś by chciał dojeżdżać ze Strykowa, kosztuje 200-210 zł. Jest to dużo taniej, gdyby miał kupić bilet, migawkę na przykład po Łodzi, czy jeszcze chciałby korzystać z komunikacji ze Zgierza.
Kolejne miesiące przyniosą udogodnienia i zmiany również dla Zgierza. Pierwsza z nich nastąpi 15 marca.
Będą takie zmiany kilkuminutowe o odjazdach pociągu, a taka wielka zmiana, która dotyczy mieszkańców Zgierza, to jest od 15 czerwca 2000, od 14 czerwca 2014 roku. To jest dzień, od kiedy zaczniemy obsługiwać połączenia na linii Łódź-Kaliska-Kutno przez Zgierz i tym samym będziemy tym przewoźnikiem, który będzie się zatrzymywał na tych nowo wybudowanych, nowo wyremontowanych przystankach Zgierz Kontrewer, Zgierz O Zgierz Jaracza i Zgierz Północ.
Również od czerwca na zgierskim dworcu miała być uruchomiona kasa biletowa, jednak do tego nie dojdzie, ponieważ zrezygnował jedyny najemca, który był zainteresowany jej prowadzeniem.
Jeżeli ktoś byłby zainteresowany doprowadzeniem agencyjnej kasy biletów w Zgierzu, a w Zgierzu, który ma naprawdę bardzo dogodne połączenia i tam liczba osób jest duża, którzy korzystają ze środków komunikacji kolejowej, żeby się zgłosiła do nas i była chętna do prowadzenia takiej kasy.
Na linii Łódź Kaliska-Kutno pojawi się nowoczesny tabor pociągów, który skróci czas podróży o 25 minut. Dzięki udogodnieniu, jakim jest wspólny bilet aglomeracyjny, pasażerowie będą mogli podróżować tramwajami i autobusami MPK Łódź, MZK Pabianice, Markab Zgierz oraz pociągami przewozów regionalnych i Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. Mimo że ŁKA wciąż wychodzi naprzeciw korzystającym z kolei, to jednak niektórzy podróżujący skarżą się, że przyjazdy pociągów nie są dostatecznie zgrane z autobusowymi rozkładami jazdy, np. na terenie Strykowa.
Jedynie jakby zgranie i dostosowanie do godzin zmian pracy w parkach przemysłowych, w tych zakładach, jak również jakby dostosowanie lub korekty rozkładu jazdy. Więc wszystkie te uwagi zbieramy i będziemy pracować nad tym, aby usprawnić jeszcze ten dowóz w relacji dworzec kolejowy, parki przemysłowe.
Jeszcze w tym roku władze Strykowa mają podjąć działania zmierzające do dostosowania gminnej komunikacji autobusowej do rozkładu pociągów ŁKA. Z kolei, co po niektórzy zgierzanie mają zastrzeżenia co do cen wspólnego biletu aglomeracyjnego, ponieważ każdy, kto chce podróżować poprzez takie rozwiązanie ze Zgierza do Łodzi, musi za bilet normalny zapłacić 180 zł. A to wszystko dlatego, że oprócz naszego miasta i Łodzi również jest to wspólny bilet aglomeracyjny dla Pabianic. Zgierzanie zastanawiają się, czy nie można by stworzyć tańszego rozwiązania bez opcji związanej z Pabianicami. Według nich może tym samym udałoby się obniżyć nieco stawkę za bilet.
Niestety organizatorowie na dzień dzisiejszy nie przewidują poszerzenia zmiany taryfy, ale w przyszłości mogę Państwu powiedzieć, że planujemy wprowadzenie biletu zgiersko-łódzkiego, który by łączył dwie komunikacje, zgierską i łódzką. Natomiast działałby na takich samych zasadach jak wspólny bilet aglomeracyjny.
Pamiętajmy jednak, że wszystkie działania ŁKA opierają się na zasadach współpracy i partnerstwa zarówno z miastami, przez które kolej ta przebiega, ale również z różnego rodzaju spółkami, co tak naprawdę wymaga wielu trudu i pracy. Jednak póki co łódzka kolej aglomeracyjna cieszy się wśród zdecydowanej większości pozytywną opinią, a pasażerów wciąż przybywa.
Z początkiem tygodnia ruszyły rekrutacje do przedszkoli oraz oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych nr 1, 4, 10, 11 i 12. W sekretariatach zaczął się wzmożony ruch rodziców, których dzieci od września zasilą szeregi przedszkolaków. Jedną z placówek odwiedziła Justyna Zielińska.
Nabory do przedszkoli ruszyły pełną parą. Aby jednak mali zgierzanie od września mogli korzystać z miejsca w przedszkolu, rodzice są zobowiązani do złożenia wniosku wraz z załącznikami w terminie do 20 marca.
Następnie jest prowadzone takie postępowanie rekrutacyjne, gdzie sprawdzamy wszystkie dane, jakie rodzice wypisali.
A już 21 kwietnia na drzwiach placówek zawisną informacje o zakwalifikowanych dzieciach. Należy pamiętać wtedy o potwierdzeniu woli uczęszczania przez dziecko do danego przedszkola. Niestety historia lat poprzednich pokazuje, że nie wszystkim udaje dostać się do placówki. Co w takiej sytuacji powinni zrobić rodzice?
Trzeba po prostu brać udział w następnej rekrutacji uzupełniającej, gdyż może się zdarzyć, że niektórzy rodzice zrezygnują.
Same dzieci oczywiście mocno reklamują chodzenie do przedszkola, wskazując na liczne tego plusy.
Bawienie się. Fajnie jest wyjść na dwór. Można układać puzzlami, bo można no jakby rysować. Budować klockami. Można lepić z plasteliny i wychodzić na dwór, a tam jest najfajniej.
Żeby wszystkie zgierskie dzieci mogły się o tym przekonać, muszą zostać przyjęte do placówki. Istotne jest to, by spełniać odpowiednie kryteria naboru. Wśród priorytetowo traktowanych są dzieci z rodzin wielodzietnych, z samotnym rodzicem, z niepełnosprawnością rodziców lub rodziny zastępcze. W tym roku pojawiły się pewne nowości w kryterium przyjęć, czyli są brane pod uwagę.
Dzieci, które uczęszczają w tym roku do żłobka oraz dzieci, które brały udział w tamtym roku w rekrutacji i do danego przedszkola w pierwszym wyborze się nie dostały.
Rodzicom pozostaje tylko czekać na wyniki, a najmłodszym zgierzanom na swoje miejsce w jednej z placówek.
Najnowsze badania jednoznacznie wskazują, że otyłość jest jedną z chorób cywilizacyjnych. Z roku na rok skala problemu rośnie i dotyka coraz większą grupę społeczną. Nie mówimy już tylko o osobach w wieku menopauzalnym, ale także o dzieciach w wieku przedszkolnym. Sprawdziliśmy, jak ustrzec się otyłości, czego unikać podczas odchudzania i jak zgierzanie dbają o formę.
Zła dieta, brak ruchu, lenistwo – wszystko to może spowodować, że znajdziemy się w sytuacji, w której doprowadzimy do nadwagi czy otyłości. Odłożone kilogramy potem jest bardzo trudno zrzucić, nie mówiąc o tym, że pociąga to za sobą kolejne niebezpieczeństwa.
Nadciśnienie, cukrzycę typu drugiego, która jest teraz bardzo popularna, różnego rodzaju schorzenia ze strony serca, tak? Jest również powiązana z tym astma, przede wszystkim miażdżyca, która prowadzi do zawałów czy udarów.
Kiedy zatem powinno zapalić się czerwone światło, co wskaże na fakt, że waga wzrosła i należy szukać pomocy?
Przede wszystkim panie mają taki swój miernik, czyli niemieszczenia się w spodnie, tak? To jest ten chochlik mały, co nam zszywa ubrania w szafie.
Oczywiście parametrem, który pomaga określić nadwagę, jest pomiar wskaźnika masy ciała, który można wykonać samodzielnie.
Pozwoli to na określenie skali problemu. Należy jednak pamiętać, że przy zrzucaniu kilogramów ważne jest zachowanie ostrożności.
Przy pierwszym to skuteczność była nieprawdopodobna, bo w 3 tygodnie 10 kilo, ale za rok spróbowałam raz jeszcze. No i myślałam, że umrę.
Takie historie powinny dawać do myślenia. Patrząc na własne zdrowie, bezpieczeństwo, trzeba szukać takich rozwiązań, które nie zagrażają życiu.
Staram się jeść zdrowo, ruszać się dużo, ćwiczę na WF-ie w szkole.
Ćwiczenia, ale również odpowiednie odżywianie się, dużo snu, poczucie humoru, odpowiedni ludzie, którymi się otaczam.
Bieganie, łyżwy, rolki. Treningi poza szkołą, piłka ręczna, bieganie.
Dla tych, którzy nie uprawiają sportów i nie stosują zbilansowanej diety, dobre rady. 5 posiłków dziennie, zdrowe przekąski, woda i niepodjadanie między posiłkami.
A co jest najlepsze? No nie jeść, tak? Nie rzucać się na słodycze i ruch, ruch, jeszcze raz ruch. Ale my chcemy złotych środków, czyli natychmiast. Najlepszy byłby czarodziejski pierścień i jesteśmy znowu młode, piękne i szczupłe.
4 tony węgla, kilkumetrowy sznur, dywan. Na przestrzeni lat to i inne skarby wyłowiono w zgierskiej oczyszczalni ścieków. Kiedyś w kanałach można było znaleźć pierścionki i obrączki, które gubiły ich właścicielki podczas mycia rąk lub zmywania. Teraz już o takich znaleziskach się nie mówi. Do sedesów natomiast trafiają przedmioty niebezpieczne. O tym, co mieszkańcy Zgierza spuszczają razem z wodą, Justyna Zielińska.
Pomysłowość ludzi jest ogromna i jak się okazuje, nie ma rzeczy, które nie zmieściłyby się w sedesie. Niestety części z nich w ogóle nie powinno tam być. Do bardziej uciążliwych zalicza się cegły i kamienie, które dopływają do oczyszczalni.
Niestety, ale niszczy nam urządzenia, które służą do mechanicznego oczyszczania ścieków, krótko mówiąc kraty.
Ostatnie remonty pochłonęły wtedy kilkadziesiąt tysięcy złotych. Do oczyszczalni dopływają też ropopochodne. W ubiegłym roku doszło do poważnej akcji.
Wspólnie ze strażą pożarną udało nam się zatrzymać to, nie zostało to zrzucone do rzeki Bzury.
Można mieć wrażenie, że ludzie traktują kanalizację jak wysypisko śmieci, w którym lądują niepotrzebne rzeczy. Czy zgierzanie zdają sobie sprawę z tego, co pływa w kanałach?
Po pierwsze od podpasek, skończywszy na kartoflach, kluskach i tych wszystkich.
Na pewno kawę.
Nie wiem, ale z tego, co mi się kojarzy, to nie jest dobre, jak kobiety podpaski wrzucają do toalet, bo to się zapycha i później niestety oczywiście mężczyźni muszą to naprawiać.
Wśród wymienianych przedmiotów nie znalazły się te, które odławiane są nawet na kilogramy.
To są patyczki do uszów oraz wiskozowe chusteczki. Dopływają na przykład Porozrzucane, zniszczone ławki z parków są wrzucane do studzienek na terenie miasta.
Trzeba jednak zdać sobie sprawę, że każda awaria to są koszty ponoszone przez mieszkańców. Zanim jakiś przedmiot wyląduje w toalecie, lepiej pomyśleć, czy nie ma innego sposobu na jego utylizację.
Kończymy wydarzenia jak co piątek informacjami o ofercie kulturalno-rozrywkowej na weekend, które przygotowała Emila Okupska.
Witam serdecznie. Dziś znajdujemy się na placu Jana Pawła. O nadchodzących wydarzeniach opowie nam pani Elżbieta Sakiewa.
W ten weekend, w najbliższy piątek i sobotę, zapraszamy wszystkich mieszkańców Zgierza do uczestnictwa w 11. edycji imprezy, którą nazywamy Zgierski Kaziuk. Imprezę zaczynamy 13 marca o godzinie 18 w Miejsko-Powiatowej Bibliotece Publicznej o godzinie 18. Następnego dnia w godzinach od 9 do 16 w tym miejscu będzie trwał jarmark kaziukowy, któremu będzie towarzyszyć i kapela podwórkowa, i teatr uliczny, a w związku z tym, że kaziuki są przygotowaniem do Wielkanocy, więc będzie można i zakupić wiele takich świątecznych elementów, jak również wziąć udział w warsztatach, gdzie będą te elementy świąteczne, ozdobne przygotowywane. Podczas jarmarku również zostanie rozstrzygnięty konkurs na modę z epoki jagiellońskiej, w której wzięły udział w tym konkursie wszystkie nasze trzy gimnazja. Natomiast o godzinie 18 zapraszamy na koncert do sali Towarzystwa Śpiewaczego Lutnia, tutaj po sąsiedzku, gdzie wystąpi nasz zespół pieśni tańca Boruta i również zespoły wokalne, instrumentalne i zespoły taneczne z Wileńszczyzny, które specjalnie przygotowały program na tę okoliczność. I również zapraszamy mieszkańców, bo również będzie niespodzianka.
Dziękuję bardzo. A oprócz tego w najbliższą sobotę w klubie Agrafka odbędzie się Biesiada Świętego Patryka. Start o godzinie 20, wstęp płatny 5 zł. To już wszystko, co dla Państwa dzisiaj przygotowaliśmy. Zachęcamy gorąco do skorzystania z naszych propozycji.
Zaraz po wydarzeniach zapraszam na program W Centrum Uwagi. Gośćmi Czarka Damskiego będą zgierscy posłowie Platformy Obywatelskiej Agnieszka Hanajczyk oraz Artur Dunin. Zachęcam także do oglądania naszych programów poprzez naszą stronę internetową oraz w serwisie YouTube. Dziś to wszystko, co przygotował dla Państwa nasz zespół redakcyjny. Dziękuję za uwagę i życzę miłego weekendu. Do zobaczenia w poniedziałek.
Witaj, istoto z innego świata. Witaj na planecie Ziemia. Prosimy, byś nie najeżdżał naszej planety.
Koniec wszystkiego.
Początek. Dwa razy więcej premier na dwudziestolecie Canal Plus.